Słuchajcie, kto z Was jakby dostał w tym momencie 1 000 000 złotych, zmieniłby swoje życie? Witam Was serdecznie, ja jestem Hulks, a to jest zbiórka o nazwie Jak wydać milion. Na wstępie zadam Ci bardzo proste pytanie, bardzo osobiste pytanie. Co byś zrobił, jakbyś z dnia na dzień dostał 1 000 000 złotych? Dam Ci 5 sekund na zastanowienie. Pewno wakacje przyszły Ci do głowy, może nowy samochód, może remont mieszkania, a ja za 1 000 000 złotych chciałbym dać Ci rozrywkę i wiedzę. A mianowicie założyłem kanał na YouTube o nazwie Jak wydać milion. Na kanał chciałbym wrzucać filmy pokazujące, w jaki sposób wydać 1 000 000 złotych. Chciałbym Ci pokazać, jak podwyższyć własne życie o level wyżej. Chciałbym Ci pokazać, jak pieniądze zmieniają życie, ale też postrzeganie tego świata, bo jak ma się milion na koncie, nie trzeba niczym się martwić. Wydaje mi się to wręcz przeciwne. No i oczywiście sprawdzę tezę, czy pieniądze szczęścia nie dają. I to jest właśnie główny cel tej zbiórki. Już teraz zachęcam do klikania subskrybuj kanał. Idąc śladem najbogatszych ludzi na świecie, chciałbym pomóc też innym. Działania charytatywne, ale takie bardziej epickie, wiecie, w stylu na przykład w ilu taksówkach zmieści się tona karmy dla psów i jedziemy do schroniska. Oczywiście na kanale zobaczylibyście, jak to wszystko wyglądało. Postaram się, aby ten kanał przyniósł Ci taką wiedzę, której nie zdobędziesz z żadnej książki ani ze szkoły. W głowie mam mnóstwo pomysłów. W opisie zrzutki dam wam kilka przykładów tytułów filmów. Obiecuję, że będzie to mega przygoda i chciałbym, żebyś w niej uczestniczył. To będzie najlepiej wydany milion w Polsce. Oczywiście, jeśli się go uda zebrać. I tutaj prośba o pomoc. Bardzo cię proszę o dwie rzeczy. Pierwszą oczywiście jest wpłata. Ile wpłacić do złotówkę? 2, 5, 10. Każda kwota przybliża do miliona, także bardzo proszę tutaj Ciebie o pomoc. Drugą rzeczą, o którą bym chciał Cię prosić, to udostępnienie tej zrzutki na swoim Facebooku, Instagramie, gdziekolwiek, na blogu. Udostępnij to 5 znajomym. Jak każdy by to zrobił, no to zobaczcie, jakie mamy zasięgi. Nawet w opisie zrzutki napisałem łańcuszek, który możesz skopiować i wysłać znajomym. Także zachęcam Ciebie tutaj do aktywnej pomocy, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję. I subskrybuj kanał. To już mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, subskrybuj kanał. A nawet gdyby się nie udało zebrać pełnego miliona, no to środki wykorzystam też w jakiś sposób, który pokaże Ci, jak podnieść swoje życie. No może nie we wszystkich płaszczyznach, które zaplanowałem za milion, ale jak w niektórych płaszczyznach podnieść swoje życie o level wyżej. Level up! Pamiętajcie, że w życiu nie ma czego się bać, trzeba działać, trzeba działać. Kanał ten świetnie Was przygotuje do tego, jak już sami zdobędziecie milion, to już będziecie bardzo dobrze wiedzieć, na co wydać te pieniądze. Nie chcę wszystkiego mówić na filmie, więc w opisie będziecie mieli więcej szczegółów. Także trzymajcie kciuki, wpłacajcie jakieś pieniążki i działamy.